O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios. Bój srogi nęka wiernych Ci. Jednemu w Trójcy niech będzie chwała. Niech On wieczystym życiem swym. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże,
zmiłuj się nad nami, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko,
módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami,
módl się za nami.
Matko Chrystusowa,
Módl się za nami,
Matko Kościoła,
módl się za nami,
Matko Miłosierdzia,
módl się za nami,
Matko Nadziei,
módl się za nami,
Matko Nieskalana,
módl się za nami,
Matko Najczystsza,
módl się za nami,
Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona,
Się za nami,
Matko Najmilsza,
módl się za nami,
Matko Przedziwna,
módl się za nami,
Matko Dobrej Rady,
módl się za nami,
Matko Stworzyciela,
módl się za nami,
Matko
Zbawiciela, módl się za nami,
Panno Roztropna,
módl się za nami,
Panno Czcigodna,
módl się za nami, Panno wsławiona, módl się za nami,
Panno
można, módl się za nami,
Panno Łaskawa,
módl się za nami, Panno wierna, módl się za nami, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami,
Stolico Mądrości,
módl się za nami,
przyczyno naszej radości,
módl się za nami, Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami.
Pociecho migrantów,
módl się za nami.
Pocieszycielko strapionych,
módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami.
Baranku
Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna Jezusa Chrystusa przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę, Dziewicę Maryję, osiągnęli szczęście życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego.
Pod Twoją obronę, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, naszymi prośbami, racz nie Gardzić w
potrzebach naszych,
ale od wszelakich złych przygód,
ale od
wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno
chwalebna i błogosławiona.
O Pani,
O Pani,
o Pani nasza,
orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza,
Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas
oddawaj.
O Pani,
O Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Kolejny dzień nowenny przed uroczystością świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Wznieśmy błagania do miłosiernego Boga za wstawiennictwem świętego Stanisława, biskupa, który w obronie ładu moralnego złożył swoje życie w ofierze, abyśmy w życiu osobistym i społecznym czynili zawsze to, co się Bogu podoba. Święty Stanisławie, Eliaszowi w żarliwości podobny, módl się za nami. Święty Stanisławie, pogromco występków, módl się za nami. Święty Stanisławie, Bogu ofiaro przyjemna, módl się za nami. Wszechmogący Boże, źródło życia i świętości, Ty dałeś nam w świętym Stanisławie biskupie dobrego pasterza, który na świadectwo Ewangelii złożył swoje życie w ofierze. Napełnij nas mocą Twojego Ducha, abyśmy w całym życiu pełnili Twoją wolę. Przez Chrystusa Pana naszego.
Ołtarz i konfesjonał Ojczyzny Święty Jan Paweł II, Jasna Góra. Intencja za biskupów, kapłanów i diakonów. Trudno wyobrazić sobie pielgrzymkę Jana Pawła II do Ojczyzny bez nawiedzenia domu matki. Przecież to jej oblicze zabrał ze sobą do Watykanu. Jej ofiarował złotą różę i zakrwawiony pas od sutanny, przestrzelony przez zamachowca. Ale nade wszystko to w jej obecności na Jasnej Górze mówił do Polaków ważne słowa, jak choćby te z 1997 roku. Jasna Góra jest tym miejscem, gdzie naród nasz gromadził się przez wieki, aby dać świadectwo swojej wierze i przywiązaniu do wspólnoty Kościoła Chrystusowego. Tu przychodziliśmy wiele razy prosić Maryję o pomoc w walce o dochowanie wierności Bogu, krzyżowi, Ewangelii, Kościołowi Świętemu, Jego pasterzom. Tu podejmowaliśmy zadania życia chrześcijańskiego. U stóp Pani Jasnogórskiej trwaliśmy wiernie przy Kościele, gdy był prześladowany, gdy musiał milczeć i cierpieć. Mówiliśmy zawsze Kościołowi tak i ta chrześcijańska postawa była aktem wielkiej do Niego miłości. Kościół jest przecież naszą duchową matką. Jemu zawdzięczamy to, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. I możemy mówić Abba Ojcze. Kościół wpisał się na zawsze w dzieje naszego narodu, czuwał z troską nad losem jego dzieci, zwłaszcza w chwilach upokorzenia, wojen, prześladowań czy utraty niepodległości. Tutaj u stóp Maryi wciąż na nowo uczymy się Kościoła, który Chrystus powierzył apostołom i nam wszystkim. Tajemnica Maryi jest nierozerwalnie związana z tajemnicą Kościoła. Jasna Góra stała się stolicą papieża Polaka, zwłaszcza podczas pierwszej pielgrzymki w 1979 roku. To wtedy powiedział bardzo osobistą homilię, gdzie padły pamiętne słowa, że w sercu matki bije serce Kościoła i Ojczyzny. To wtedy złożył uroczysty akt oddania Matce Bożej, a w apelu jasnogórskim rozważał znaczenie słowa czuwam. I wtedy wygłosił niezwykle ważne przemówienie do Konferencji Episkopatu Polski z prymasem Stefanem kardynałem Wyszyńskim na czele. Do polskich biskupów papież mówił wówczas: przynależność do Konferencji Episkopatu Polski i wielorakie uczestnictwo w jej pracach zostało uznane przez Opatrzność Bożą za najwłaściwszą drogę przygotowania do tej posługi, jaką od 16 października wypada mi spełniać w stosunku do Kościoła Powszechnego. To ma swoją wymowę. Trudno zakwestionować znaczenie tego wykładu.
Omawiając wkład Kościoła w dzieje ojczyzny, Jan Paweł II podkreślał, nie tylko ustrój hierarchiczny Kościoła został w roku tysięcznym zdecydowanie wpisany w dzieje narodu, ale równocześnie dzieje narodu zostały w jakiś opatrznościowy sposób osadzone w tej strukturze Kościoła w Polsce, jaką zawdzięczamy już zjazdowi gnieźnieńskiemu. Twierdzenie to znajduje swoje pokrycie w różnych okresach dziejów Polski, a zwłaszcza w okresach najtrudniejszych. Wówczas, kiedy zabrakło własnych ojczystych struktur państwowych, społeczeństwo w ogromnej większości katolickie znajdowało oparcie w ustroju hierarchicznym Kościoła. I dlatego był on tak bardzo zwalczany, zwłaszcza w okresie rozbiorów. I to pomogło społeczeństwu przetrwać czasy rozbiorów i okupacji. To pomogło utrzymać, a nawet pogłębić świadomość swej tożsamości. Warto wracać do tych słów w dzisiejszych czasach, kiedy tak skutecznie podkopywana jest jedność Kościoła w Polsce, kiedy próbuje się dzielić episkopat na część postępową i zacofaną, kiedy rozbija się zaufanie do pasterzy, ośmiesza ich naukę, a grzech nielicznych rozciąga się na wszystkich. Potrzeba dziś ogromu modlitwy o jedność duchownych i świeckich, o wierność Ewangelii i świętej tradycji, o wsłuchiwanie się w serce Matki, w którym bije serce Kościoła i Ojczyzny. Panie Jezu, przez wstawiennictwo Twojej Matki Maryi, świętego biskupa Wojciecha, świętego biskupa Stanisława i świętego papieża Jana Pawła II, prosimy Cię o błogosławieństwo dla polskich biskupów, kapłanów i diakonów. Oświeć ich umysły i serca, ustrzeż przed grzechem i niemocą. Odnów świadomość misji, jaką im zleciłeś, i wzbudź w ich sercach głęboką miłość do owczarni, której bronią i służą z Twojej woli.
Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże. Ja proch mizerny przed Twą możnością. Tu Stwórcę swego wiarą wyznaję.
Kocham serdecznie, pokłon oddaj.
Cieszę się wielce z Twej boskiej chwały.
Z Twej boskiej chwały niech Ci się kłania z niebem świat cały. Módlmy się. Panie Boże, daj nam godnie wielbić ukrytego w Najświętszym Sakramencie Twojego Syna, który został za nas zabity jak baranek, abyśmy mogli Go oglądać w wiecznej chwale, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie. Wielbię Ciebie.